To lecimy.
Jest okej.
True Vault,
No true, no.
No.
True Vault Hunter Mode i od nowa.
To jest dobrze. Jest.
<laughs> Czekamy
Ja tu
I od nowa.
tylko na
mam znowu zaproszenie.
O, mamy za...
resztę ekipy.
No dawaj, dzieciaki. <laughs>
Zaproszenie wysłałeś, tak?
O, dostaliśmy!
Aha, tak, dobra.
Trzeci raz już wysłałem do was zaproszenie, taka prawda.
No a czemu nie odblokujesz normalnie na, na te?
Ale
Nie.
nie odblokuję normalnie, bo się inni wbiją.
Ta, dokładnie.
A.
To już mi zaproszeń przysyła tyle osób, że masakra. I, i generalnie jak ja zrobię online friends only, to wszyscy znajomi mogą się podłączyć sami. A jak ja chcę, żebyście tylko wygrali, to muszę mieć
O!
No tu masz, tu.
in online invite only. <coughs> Inaczej to by to zablokowali mi i musiałbym ich wyrzucać. A to nieładnie wyrzucać. Dlatego lepiej, żeby nie mogli podejść. Dogada musi być. No skarbek, zapraszam.
Patrz, no kurczę, no, no nie, no już jest. Czemu nie wchodzi?
Nie, nie ma.
Teraz jest.
Dobra, jest. Dobra, lecimy z koksem.
To te pingi.
Wind Wave.
I od nowa! Polska Ludowa.
Yeah, Ninja Loot. You... Masakra. Jazda.
Ta, my first gun. Ale teraz tutaj mamy safe od razu, nie? Y, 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 z broń, z bronią.
No. No tak, tak.
To dobrze, bo sobie muszę schować parę legendarek.
Tu...
Znaczy, no.
No.
Tego Guneranga i tego Logana, bo ja tego nie używam.
No to, to do tego trzeba schować.
Znaczy, Logana używam, yy, ale jak Nordfleeta mam, nie?
Jak byliśmy w tym.
<laughs>
Co to? Zapomniałem już, jakoś biało się zrobiło.
No, masakra, nie?
Rękę. Co ja trzymam w ręku? Co to było? A, giwerę trzymam.
No a co masz trzymać, a?
<laughs>
Ty, ej, cze czemu wy wszyscy stoicie, a ja dalej leżę?
Bo jakoś tak dziwnie, dziwnie ją trzymałem.
No właśnie,
Ja też leżę.
A wy
ja też leżę.
Ja też leżę.
stoicie, a ja leżę.
Aha.
I o, ja mam, ja mam odwrotnie.
Ej, no wszyscy, to wszyscy widzą, że leżą, a wszyscy reszta stoi. O, wstałem.
<laughs> Ja też wstałem, o.
<laughs>
Dobrze.
Zima.
A ładnie stoimy. Już pewnie, fotki już robicie pewnie.
Ja jestem jakoś wysoko, nie wiem dlaczego. No pewnie.
A zrobię, żebyś wiedział. Masz.
<laughs> No na tle takie zimowe.
Klapciem. Jeszcze przy przełączaniu giwery.
Nigdzie śniegu nie ma, ale tutaj proszę bardzo.
A, nie mogę przełączyć giwery teraz, cholera.
Ja też nie mogę właśnie. To Glechuda zrób.
O.
Bo on nam daje teraz, wiesz, moduł.
Ta, ta, ta.
I od, i od nowa Claptrap idziemy po Jacka, widzisz?
Tarczy nie będziemy?
Zno, znowu żeś się zresetował.
Ja pierdekam.
Ale na True chyba też robimy tylko storyline'a, nie?
Można strzelać?
Dopiero na Ultimate się bawimy.
Tak, tak, storyline. Na, na Ultimate będziemy lecieć dalej.
Tak, dokładnie.
Dodatki te i questy poboczne.
No lecimy.
Dobra, Claptrap, kręć, kręć tam.
Le lecimy, bo tu pizga złem.
Kręć tam kółkiem. Kręć kółkiem, Claptrap.
Kręci.
Tu już nie jest zimno, tylko tu już pizga złem.
No nie widzę go.
Musimy stąd iść.
No, pieprzamy.
Idę do jego chałupy. O, pobawię się w listonosza.
No pe pe pewnie nie wejdziemy, zanim, zanim on nie
Już na moje. Mi zdrówko dopiero idzie.
No.
podjedzie też.
A u ciebie już pełne.
Tak?
I tarczy w ogóle nie mam. Jak to jest?
Podgrzeję go trochę Hellfire'em. Ale tutaj te.
Ale masz...
Physics jest zajebisty w Hellfire'ze.
Nie, no dobrze.
Widzisz?
Ta, wiem. Taki, taki
Nieźle, nie?
No.
płomień leci, nie?
Nie wiem, czemu ja się wyleczyłem.
No i w ogóle takie kawałki ten, takie
Ty się
Tak, ja wiem,
kawałki
zaraz
wiem.
zlatują.
wyleczyłeś, a ja jakbym tarczy nie miała. Ach, teraz mam tarczę, no patrz.
Tylko że tutaj Hellfire to jest krap. W porównaniu do Hellfire'a z
A, teraz jest dobrze, widzisz?
No, no.
jedynki.
No tak, to prawda.
Ta, tak samo Volcano. I dwie najlepsze legendarki praktycznie tak zepsuli.
<coughs> No.
Może to celowo i zrobili.
Panie przodem.
Znowu mu kolegów wysypałeś.
Kurna, no to to jest staż. Dobra, tu jest staż, jakbyś chciał, nie?
No wiem, wiem. Już przy nim grzebię. <laughs>
No ja byłem też.
Pusto.
Na stole hajs.
A nie, tu jest bank.
No tak.
A tu, tu masz, tu masz ten.
No jest, jest. Znaczy nie bank, tylko... Nie. Znaczy bank jest...
No bank też jest.
Yy, też jest, jest, tak.
O.
Tak, a Stasz jest tutaj.
O tam. No ja w banku mam co nieco.
Dobra, ale ja ten, jeszcze tu... O.
O!
Ty, właśnie, on jakoś późno się pojawił, nie?
Madafaka przyleciał.
Zazwyczaj się szybciej pojawia.
Nie no, ten gada, gada i ten przestaje gadać, bo nie ma oka.
<laughs> No to.
<laughs>
<laughs> Przestaję
Jezu.
Dobra.
gadać, bo nie ma oka, bardzo logiczne.
<laughs> No.
No.
Ja mu w kiblu pogrzebię.
O, teraz gada.
Bo on tu ammo ma. O, level, le, le, level up.
My first gun. O, to, to twój quest, my first gun.
Tak po prostu.
Tak.
<laughs>
Tak. Mój quest.
Masakra.
Dokładnie. Dobrze, że tego roła se skopiowałem, bo bym miał mękę.
No, no. A ten co się wywalił? Ale leszcz.
No ślepy jest przecież, nie? To tu pieprznął w, w drzwi.
No, no tak.
A jaką klapkę se zrobił, jak dla psa, ty.
Otwórz drzwi, leszczu. Tak, cwany jest, no.
No.
Cwany gapa z niego.
Chciałam przez nią przejść, nie da się.
A mamy tu tego chyba już, yy, Fast Travela.
No. Tak, chyba powinien działać.
Działa. Gdzie lecimy?
Pieprzamy. <laughs>
A nie, bo musimy z ten... Oko.
Tak. Oko proroka.
A czekaj, bo tu teraz Fire mi się przyda. Ja ze snajpą się po...
No ja mam właśnie, ja mam Hellfire.
Aha, ja mam snajpę, tą I T K.
<laughs>
Zaraz się pobawimy.
Ja mam punkcik? O. Dobra.
Kurde, ja zapomniałem, jak były ten y, y, Community Day, nie? Nie, nie podropiłem sobie skinów.
No. No, można było.
Chyba tylko dla zero wydropiłem, a tak to.
Disclosure.
Czemu ja tu biegnę?
What the... Czekam tu. Na odblokowanie. Na rozpuszczenie ściany.
Ta.
O, buli wychodzą.
Ty, z, z czaszkami!
No, trzydziesty poziom, nie w kij pierdział, no.
<laughs> Dziwne? Który trzydziesty?
No. I już od początku będzie rzeźnia.
No.
Ta-ta-ta.
Ale mało expa, ty, po sześćdziesiąt.
Już po ptasiorach. No bo to ten, no.
Żenada.
Ojejku, biedaczek.
To jest biedaczek.
No ten klaptrapik.
Aj tam.
Biega, rączki.
A ty go tam pilnujesz? No, prowadź go.
Tak.
On ślepy bez oka.
<laughs> Tylko pamiętaj, żeby go wykopać.
Opala się.
Uuu, nie doleciałem. Cholera.
Ja też nie właśnie.
Jejku, coś mu się iskrzy. Ojej, o, o, ogień się.
A mi się wydaje, że zwiększyli tą przerwę, wiesz, ona była mniejsza chyba.
Jej.
Nie.
Ale ja zawsze tam dolatywałem, a teraz nie mogę.
Dwa rodzaje życia, zobacz.
No wiem, no jedno jest mocniejsze.
dwadzieścia i dwadzieścia pięć, tak.
Bo to jest B R H minus, a to jest zero R H plus.
No to dla mnie A R H, ja R H, A R H plus, proszę.
<laughs> To masz rzadką krew.
Znaczy, rozwodnioną rozumiem, tak?
Rzadką grupę krwi. Nie, że rzadką,
Pyk, pyknąć go?
Rozwodnioną, tak?
rzadką grupę krwi.
<laughs> Roz... Jeszcze nie rozcieńczony.
Jak to rzadką? Przecież to kurde wszyscy...
Pyknąć go?
Tak, tak, pyknij go.
Nie no, ja mam zerówkę.
Dobra, pyknięty.
A to, no, to jak zerówka, to oj.
A zerówka nie jest rzadsza?
Nie, chyba nie.
Nie.
No co ty? Większość moich znajomych ma A R H plus albo B R H plus, a jedna czy dwie osoby, które znam, ma zerówki.
A u mnie w rodzinie to masz chyba z pięć osób z zerówkami. <laughs>
No bo jak wszyscy macie zerówki, to macie, no. U mnie w rodzinie chyba jedna osoba ma, a tak to większość ma A R H plus. B chyba ma dwie osoby.
Zerówka może się łączyć z każdym właściwie.
A w... Ze wszystkimi, no dokładnie, jest
No.
Mm.
<laughs> Je, jak B-Shield, tak, łączy się z każdą bronią.
universal, tak. No.
Mam dobrego shielda.
No.
No. Dobra, dawaj tego, tego pajaca. Gdzie on jest? Trzeba tam do góry wejść.
Na górze. No już. Nie, już, już.
Może Hornet wypadnie, bo to już True Vault Hunter to większa ta.
No, może tak. Knuckle Dragger.
A po co ja robię te, jak ja już każdemu zrobiłem?
It's gonna hurt.
Screena.
Dawaj leszcza. A ja robię tak dla fanów.
O, jego mogę złapać nawet. Ale lepak. <laughs>
No tak, no.
Patrz, na, na jedno podejście. <laughs> Padnie.
Nie, nie, jeszcze nie.
Nie no, aż taki lepak to nie no.
No tam.
No już padł.
No, trzy magazynki.
Co dropnął?
Nic.
Nic nie dropnął.
A, new, new player skill, skin earned. O. Ciekawe za co?
No za niego chyba.
Do niego?
A, a ty stoisz, a do ciebie walą ci skagi.
Ty! W ogóle nie wiem skąd mam dla, dla psychola jakieś gunwo.
E, Savage znaczy.
Ale ja mam to, Already Unlocked, Maliwan Elegance. Chce ktoś?
Dobra, zdjąłem reszty.
To wyrzuciłem.
Mam twoje eye. Tu jakiś Maliwan Elegance, skórka.
No to jest ten skin, który dostałem, no. Już go mam.
Dostałeś za to, że żeś go pacnął? Pojawił ci się po prostu w tym, tak?
No!
Tu jakaś snajpa tysiąc dwieście.
Głupota.
Nieźle, co zielona? tysiąc dwieście damage'a.
Ale...
Zaczynają się wreszcie jakieś porządne damage'e.
Ta. Znaczy ja mam snajpę tysiąc czterdzieści dwa.
No ja teraz to nie mam mocno, mam siedemset osiemdziesiąt sześć, ale mam czterdzieści pięć chance to slug.
No a ja mam sto pięćdziesiąt f-, Fire'a i siedemdziesiąt dwa procent Fire'a.
<laughs> No to grubo.
Skanuję.
Bo to itek. Tu, tu, tu.
No tak. No, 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 no.
Otwieraj wrota, klapik.
Ciekawe jak nam pójdzie z tym. Eee, Flintem.
Z. No i,
Może zdążymy na Flinta polecieć. osiemnaście minut.
no i nie wiem. <laughs>
Zobaczymy.
Bo to musisz wyczyścić te graveyardy i tak dalej. Później...
Nie no, szybko zrobimy.
Później...
Tępy, <laughs> wleciały do środka.
A ty, a czemu, a czemu ja widzę w powietrzu? A, dobra.
<laughs> Otwieraj.
Otworzyłem.
Krab. Tu, tu zawsze jest krab.
Shotgun. No.
Turn in.
Załatwione. Eridium! O, w pudełku. Co to, granat? Nie, on wpisuje. Myślę, że granat.
Jest załatwiony.
<laughs> Myślałem, że granat.
Gdzie on poleciał?
Kto?
No taki dźwięk był, tak
Aha,
No ja wiem,
jakby granat był.
okej.
słyszałem, słyszałem.
No.
Teraz ten, wiochę czyścimy.
Tak.
Później te graveyardy, jakieś pierdółki.
Od razu ja to z góry będę walił. O, dostałem level upa. What the?
Co ty mówisz?
No.
A bo odkryłeś ten, jakby nowy teraz, y, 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 chyba lokację, czy nie?
One of the gun. Może. No nie wiem, nie widziałem, że odkryłem nową lokację.
Ślizgasz się,
Mam lagę.
No, może widzę...
ślizgasz? Tak.
Co?
Widzę, że wszyscy tu z, z górki zjeżdżają.
No, zima nie jest zbyt zimowa.
Ja tam już do nich strzelam, nie?
No tak, ja też.
Tylko że ja bardziej z daleka jeszcze. Z początku tak.
A ja ze snajpy.
No ja też. <laughs> Zobacz, już leży. Kolejny.
Dobra.
Do, dobra, idziemy do nich. Ja, ja, ja lubię ten. Walkę kontaktową.
Dobra.
<laughs>
Face to face.
Te.
Chociaż wiedzą, kto im zadaje śmiertelne rany. <laughs> O, leży.
<laughs>
Przez dziurę go zabiłem w ogóle, nie?
<coughs> Dobry jesteś.
O, następnego. Przez dziursko.
No to już wszedłeś do środka.
Wy jeszcze tu nie weszliście?
No nie, ja jeszcze nie.
No bo tu jest zamknięta brama.
Widzę, że to już...
Aha, okej.
A, bo ty już z górą. A, ja też górą.
No tak, no tam można.
A ja doliną, a ja doliną.
Ale... A ja poczekam na Klapiega, aż mi bramkę otworzy. O, kulturalny B D.
Out of ammo mam. Fuck.
Ku kulturalny B D. O, ale dostał heada. Ej, gdzieś tu widziałem tego. No właśnie.
Pi, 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 pi. Tak mi piszczy.
Wow! Ale zebrałem pigułę.
Ty, co on ma za broń? Jaki koks?
To,
A, tu za mną był, a ja kurde go nie widzę.
O, o, u, u.
Kto mnie podniósł?
Auto Maruder. Ja cię podniosę.
co to było?
A Ma- Magica podnoszę. E, Skarbek, podnieś barbuśkę.
Ja wstanę. A, no wstałbym, dobra.
Dobra. Oj!
Dzięki.
Dobra. Tak.
Jeszcze jeden.
Bullymonksy idą, uważajcie. Dobra. Wziąłem, bo tego.
Bullymonk.
Żyćku.
Ojeju, ojeju.
Oj, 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 nowi wyszli, uważajcie.
Oj,
Mam cię.
Nie widzę nic, ktoś oslagował ostro.
oj, oj, oj.
Kurde, dobra, dzięki.
Ty.
Skarbka podnoszę.
A, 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 a.
Aj, leżę, cholera.
A, bo oni skaczą jak posrańcy.
Zabiłam i nie wstałam.
Kogo masz?
Mam skarbka.
Nikogo. Dziękuję, dobry człowieku.
Dziękuję.
Spoko.
Tu jest leszcz. Dobra, załatwieni.
Oh.
Kurde.
Niech Pan Bóg ci w dzieciach nagrodzi, czy jakoś tak.
Z... <laughs> Kurde, Magic.
<laughs>
Co?
Co? On już nie chce, on już nie chce.
Kto w ptaki strzelał? Ej, no ptaki tu przyszły i mnie zabiły. Kto w ptaki strzelał?
Yy, ja.
Po co to?
Ojeju, jejku.
Jakie ptaki?
No ptaki mnie zabiły.
Jesteś... A, dobrze.
Tak.
A skąd one tu?
No latały, no.
Wiesz, one tu nie latają. Z daleka musisz do nich walić.
No jak to nie? Były...
No nie no.
Ja je pierwszy raz tu widzę.
Były nade mną centralnie.
One tam w...
Teraz tak.
One tam w pytę daleko latają. Dobra, zdjąłem leszcze. Ty, no czemu on tu nie idzie do tej furtki? Już się nauczył?
Przecież on ślepy jest.
Że nie wolno?
Nie, no tu się wchodzi przez tę bramę, nie?
Nie podchodź!
Nie do... Nie dotykaj. Widzisz?
Bo cię zdejmie!
Ja, ja tak ostatnio.
Widziałeś jak...
Zrobił, on mi to samo zrobił, dokładnie to samo. Mówi, wiesz co, no podejdź tam, otwórz.
Ale nie, bo ja, ja ten...
<laughs> Taki ciul podeszła.
Ja wtedy wszedłem i, i oglądałem, chciałem zobaczyć Claptrapa jak wygląda, nie?
To cię wycykał.
Jak go poraziło i się poraziłem od niego i zginąłem.
No. No.
<laughs> Tylko że ja o tym wiedziałem, że tu jest prąd, nie? I tak se tu podszedłem, bo mówię, patrz jak mu szuflada wyjechała, nie? No.
No.
<laughs> I zginąłem sobie.
Dobra, teraz oczko mu damy.
<laughs> Grubo.
Ten się teraz nagada.
O. Proszę.
Hmm.
Ej, co tu oglądasz?
O, o, sklep, sklep.
No.
Otwarty. Wow.
To ja?
Ty, jestem ciekawy, nie?
A, a co ty mi robisz? <laughs>
Nie, bo jestem ciekawy, bo tak wiesz, jak grzebiesz w inwentory, nie?
No.
To masz taką tą, taki ekran.
No.
I, i jestem ciekawy, bo wlazłem mu pomiędzy ekran na niego.
No.
Myślałem, że mnie zobaczy, ale to chyba tak nie działa.
Nie, no widać tu trochę, nie?
Ale nie, no on wszedł tak, wiesz, postacią między.
No.
Ten znowu gada, ja pierdziel, nie mogę tego wytrzymać.
Nie widzisz go. No.
Nerwowo.
Wait for power. Dlatego mówię ci, że nie zdążymy do Flinta. <laughs> Bo oni zanim się nagadają.
Spoko. No tak.
A, tu mamy ten Gunmera, no to dobra, czekaj.
Powera nie mamy.
Idę powalczyć z nimi, co tam.
Jak to jest?
Jakoś do góry się wchodziło. Pyk, pyk. Pyk, do góry.
Zaraz będziemy z nimi walczyć, no.
Jakieś drapki. Beczka, gdzie jesteś?
Ja ten... Yy, znajduję sobie zajęcie w czasie, gdy on idzie po power. Po prostu. Dobra, już ich nie ma. Jest Tarnin, dobra.
Dobra, idę. A to Clean like the Berg od razu nam się zrobił.
<laughs> Co ty mówisz?
Syrena Fire Rate, kogoś interesuje?
Fire rate sam?
No.
Nie, to nie.
Zielony.
Mam zielony, ale daję corrode damage to.
Shielda dostałem białego, ja pierdzielę, ale wypas.
Nie?
Wypas.
A ja nie dostałem. Albo w inwentory już jest.
Na pewno dostałeś. Masz w inwentory, to komunikatu nie masz. Tak.
Nie, ja dostałem, bo ja granaty. <laughs> A nie, shielda też mam.
Dobra, czekaj, bo to...
Dobra, masz.
Hammerlock.
A, widziałam, że tam pobiegniesz.
Ale to nie jest, to nie jest.
O!
Tak, myślałam.
Tu?
A, bo to dostaliśmy, dobra.
O. Bramką, żeby...
I teraz znowu musimy iść na Bulimongi, no.
<laughs> Ale więcej expa. <laughs>
<laughs> To tu skoczył, szakal.
Kurwa. Ja pierdolę. Expa będziemy tłuc na tym, na ultimate.
Nie, no wiem, ale... Ale nudziło mi się.
<laughs>
Ja pierdolę.
<laughs>
Nie, no bo czasu marnujemy trochę, no.
No tak.
No ale co za różnica, przecież i tak czekaliśmy na ten prąd tam.
No właśnie.
<laughs>
<laughs>
No nie.
To leży.
Załatwiliście tam na górze?
No, a my poszliśmy w trójkę na dół, a Buźka został na, na górze i leży.
Daję radę, spoko.
Na górze róże.
Na dole fiołki.
Daję radę.
O, jest.
Graveyard jeszcze nie wyczyścił. No nie dajesz, bo my wyczyściliśmy, wyczyściliśmy dół, a ty na górze jeszcze się męczysz. <laughs>
No dobra, ale ja tu jestem sama, was jest trzech, już, już.
No ale ty przecież jesteś przechuj, no. <laughs>
No i dałem radę. <laughs> W sekundę po was.
No i git. Tylko, tylko szukam, szukam teraz Hammerlocka, bo znowu się przeniósł leszcz. Dobra, dos...
Dobra.
Oppressed Rifle. Shield, Bad Hair, Shield Favors, Optional, dobra,
Ja tu sobie wstawię to.
Tylko wiesz, ammo mi się skończyło w snajpie i, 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 i padłem zmieniając broń.
optional nas interesuje. Grab Claptrap.
Bo <laughs>
No tak, no właśnie, nie mamy ammo.
tu jest, do kupienia.
Escort Claptrap to his ship. Tak.
Czyli Flint. Tylko że tam jest boom po drodze. Z bratem.
No, Buma zro... może Buma zrobimy. A nie, no Flinta trzeba zrobić, no bo jak? Już jak nie zrobimy Flinta, to będziemy musieli robić, też robić jeszcze raz Boom Booma, jak wejdziemy jutro. Więc trzeba to dzisiaj zrobić.
A, jeszcze nikt tego nie pyknął.
Jak wejdziemy jutro, uwaga.
No, a która jest godzina? Jutro jest sobota.
A, to nie jutro, w poniedziałek. Za dziesięć, za dziewięć jest. No to chyba już... To może zróbmy jakiś opcjonalny quest. I nie będziemy szli teraz z Claptrapem.
No spoko.
Czekajcie. Wejdźmy na te, na tą windę tam po te... Gdzie tam, ten... Gdzie jest Hammerlock?
Po tarczę.
Tak.
Ta. Nie głupi pomysł. Tylko trzeba bramę otworzyć.
No, Better Shield.
No właśnie, tutaj do góry.
No dobra.
Otworzę. I le lecimy!
Czekaj, zmienię questa.
Lecimy tu, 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 za klaptrapem i za chwilę oberwiemy.
No, już mam, dobra. No nie, nie za Claptrapem. A czemu ja nie mogę iść?
No jak nie?
Nie, za klaptrapem nie.
No nie, idziemy w lewo. Nie, jutro zrobimy Claptrapa.
A, a on sk- skręca? Nie.
Tak, w prawo.
W lewo, on prosto, my, on w prawo, my w lewo.
Okej. Dobra, może być.
On w to drugie lewo idzie, no. <laughs>
Tak.
<laughs> To lewo, które jest prawym, wiesz.
Tak.
I love.
Może być. Ale oberwałem od kogoś.
One shot, one dead. To nie ode mnie, ja strzeliłem gościowi pigułę.
Znaczy, nie, znaczy od jakiegoś wybuchu, generalnie. No ta, tam trzeba iść. Gdzie te leszcze?
No tam.
No wiem, ale nikogo jeszcze nie ma.
No jak?
O, teraz.
Teraz, no.
Już załatwiłem jednego.
Teraz wychodzą. Gdzieś tu Psycho będzie biegał pewnie.
Coś mi tu kropło już.
Tak?
Ja dobiegam dopiero. Kurczę, jakaś taka wolniejsza jestem.
Ale go fajnie ściągnąłem, akurat jak spadał z kuli, to go w locie trafiłem.
<laughs>
Oj, magic, magic.
Loci, loci.
Dobra, spoko.
Jesteś?
Jestem.
Dobra. Jesteś jak, jak cię nie ma?
To mi życie zgarnął. No ja pierdzie.
Byłem.
Czekaj.
Balimongi.
O, widzisz? Fajnie, nie?
Kurde, jak ta snajpa długo przeładowuje.
No!
A, a ty jesteś tam z tyłu i...
Jakie taka dupa jestem.
Ale mam rozdanie. Trzech załatwimy Bullymonga. Masakra.
Sprawdzę co w kiblu.
Plugin Fuse. Tam jeszcze, tam jeszcze jeden został.
Ja nic nie mówię, bo jak ja to, jak tobie coś powiem...
Tam jeszcze jeden został, załatwcie go.
U góry jest.
U góry, no.
O już. Już mu się znikło.
Nie, no ja go widzę cały czas.
Ja też widzę.
Nie, już znikło mu się.
No jest Armored Maniak.
Bulirot. Bulirot. I leci na mnie? Ujejku, stój.
Zaraz oberwię, bo ja skoroda. A te armoredy są mocne, kurde, nie?
No.
No. Nie wiem jak wel, ja windą na górę wjeżdżam.
O kurcze.
<laughs> Ale zrzucę wam na dół.
Skok, widzę. Aha, tu jesteś, mordka, mordka, mordka.
Ja go zdejmę! Kurde, nie zasła... Aj. Teraz to już...
Jak zdejmiesz go, że niby jak?
Te, teraz to już... Teraz to już go nie zdejmę. Bo żeś mi zasłoniła.
Czemu skarbek leży?
O kurde. A co wy tu robicie z nimi?
No, mocny.
No Armored Maniak, uważaj, tam jest u góry, rzuca siekierami, no.
Znaczy...
No ja do niego strzelałem, do tego, do góry.
No ja wiem, ja bym go ściągnął, tylko...
Trafiłam się.
Ale co wy zrobiliście z tymi...
Uuu, jakie S M G slagujące w tym, w skrzynce. Ja pierdzielę.
Zielone?
To...
Czy niebieskie?
A ktoś mnie y, w ogóle
Fioletowe.
Co ty
podniesie?
O Jezu, nie ten klawisz.
gadasz?
A czemu ty w podłogę strzelasz? <laughs>
Ja w podłogę?
Fioletowe.
No.
Znaczy niebieskie, przepraszam, ale ze
A, a tu nikogo nie ma?
Nie.
slagiem.
A, nikogo
Czekaj.
Wszyscy już
nie ma.
Dobra.
uciekli.
To jak gdzie ja się odnowię, biedna?
Koło tych, koło windy. W skrzynce? A w tym! O kurde, dobre, no.
No, zarąbiste.
Zajebiste, ze slagiem.
Tutaj białe.
Patrz, teraz ja nie widzę.
No.
Ty, no lepsze?
Ile ja mam rzeczy w plecaku?
O.
Cholera, nie skończę questa.
O.
Kupcie tarczę, bo ja nie mogę skończyć questa, mam na napchane dużo rzeczy, które <laughs> nie mogę kupić.
Już.
O, jest, dobra.
To ja biorę te S M G, jak nikt go nie chce.
Wiesz, wiesz. No, no, no.
No dobra.
No, no.
Boom. Ja tu p-, ten...
Ja też nie wziąłem drugiego questa.
Fajny tu jest motyw w tej mapie, że sobie chodzisz po takim lodzie, nie? To jest zajebiste.
No, no, no. No, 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 no.
Eee, no właśnie. Jacobsa dwa tysiące trzysta.
To. To Jacobsa.
Snajperka.
dwa tysiące trzysta?
Snajperka to niezła. To grubo.
trzydziesty level.
Zielona?
A gdzie?
Niebieska. U góry.
Aha, niebieska to zajebista, no.
Symbiosis.
Dobra, kończymy chyba, nie?
To ci ją... Nie, czekaj, ja już mam full, nie mogę.
Fire.
A gdzie jesteś?
Dark Hair Day.
U góry? U tej góry?
Co ja bym tu mógł wywalić?
Już to przeszliście?
Co to jest za białe gówno? Dobra, tego nie chcę.
No jeszcze mamy, jeszcze mamy. <coughs> Ile mamy? A, trzy minuty to już nie.
Dobra, mam ją.
A, a, ja posz... a ja jestem u góry.
Bo,
Tak?
Dobra, no, jestem u góry.
bo wziąłem jeszcze jednego questa na T, na, niepotrzebnie
Jakoś tak <clears throat> wyjątkowo
A gdzie jest e, szakal tam?
nie wziąłem wcześniej questa na T.
wzięłam, wzięłam ją. Coś jeszcze mam zabrać?
Nie.
Eee, bo, ale
A co wzięłaś?
No to, co było w tym.
Bullymongów już tu nie będzie, to nie ma co.
Oni tak gadają, że nic się szakal nie rozumie.
Już tam białe było.
<laughs>
<laughs>
Ta, nie, bo wziąłem jeszcze jednego questa, ale już Bullymongi żeśmy wykończyli, to już ich tu nie będzie.
Wzięłam te dwie, dobra.
Ale ty białe gówno wzięłaś?
Bad Hairy wziąłem, nie?
No a co?
A po co?
Aha, no, no, no.
Ale to już.
A to ja myślałam, że o to ci chodzi. No wiesz co.
A chcesz to z fire rate'em i z mill damage'em tego class moda na trzydziesty level?
Dobra, to... Ja mam dziewięćdziesiąt rzeczy w plecaku na trzydzieści dziewięć, więc nic nie mogę podnieść.
Aha.
Muszę...
<laughs>
Magic Madinga! A z czego? A, bo kupił tarczę pewnie, tak?
Nie, no tu łupiemy do takich frajerów.
Maniak się nazywa, maniak jakiś.
Aha. A, no dobra.
Armored.
A bo wy żeście poszli tam na dół, tak? Dalej.
A gdzie? Do sklepu mam iść.
Nie no, już kończymy chyba.
Ty, a mi się chyba tarcza podmieniła.
Marauder. Próbujemy.
A nie.
O kurczę, nic nie próbujemy.
Aha! Bo ja mam jedną tarczę dla szakala w ogóle.
Ja uciekam.
Ale szakal nic nie może podnieść.
No nie mogę.
<laughs> Dobra, to jak zakończam.